Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Daemonica. W dzisiejszym odcinku postaram się porozmawiać z umarłym. O, zapomniałem, że tu deszcz pada. No nic. Będziemy korzystać z Quick Travela, ponieważ będzie szybciej i wszystkim nam będzie wygodniej. Limsey, gdzie mieszka burmistrz? Tu jest szubienica. A, Philip St. John burmistrz, oczywiście. Dobrze, że dodałem te Quick Travele. Tak się zastanawiam, jak to wyjdzie, bo mam, nie powiem, że nowy, ale inny mikrofon, bo nowy to nie jest. Tak więc tak, pożyczymy trochę wina. Tym razem powinna nas pożyczyć, ponieważ w ostatnim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, nie chciała nam pożyczyć, ponieważ jeszcze nie pogadaliśmy z Simonem, ale teraz już pogadaliśmy, więc powinna nam pożyczyć. Ej, daj spokój, Emma.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
O Jezu, no dobra. Jednak nam nie chce pożyczyć. Nie mam pojęcia, o co jej może chodzić. Inna kwestia, którą musimy rozważyć, to... Może najpierw pójdziemy na szubienicę i pogadamy z tym kolesiem, który jest taki spragniony. Może to nam pozwoli wziąć to wino. Ja nie wiem, po prostu czasem logika jest trochę dziwna. O, to kawałek stąd było. Gdzie ta szubienica? Tutaj. Cześć, Ziutek.
Tak?
Chciałbym zapytać o kilka spraw.
Nie mogę teraz rozmawiać. Nie widzisz, że stoję na warcie? A jeśli coś się stanie, gdy utnę sobie z tobą pogaduszkę? I bez tego burmistrz daje się nam we znaki. Stoję tu jak pień od 7 godzin, aż zaschło mi z pragnienia w gardle. Myślisz, że burmistrz zadbał, aby ktoś przyniósł nam wodę? Oczywiście, że nie.
To smutne i tragiczne. Ale to jest ciało, które ja chcę. Muahahaha. Hej, gdzie ty się wbijasz? No dobra, i to mnie zablokuje. I pik. Teraz tak. Zioła. Sakwa z ziołami. Jakie mam zioła? Wszystkiego pod dostatkiem tak naprawdę. Muszę jeszcze zajrzeć do dziennika, do eliksirów, tworzenie eliksirów. Eliksir dusz, to jest to, co nas interesuje. Dwa gwynloki, dwa wodoseny, jeden czarci fart i dwie łzy kamienia. Wystarczy, że wszystkiego będziemy mieli po dwa i ponad, po dwa albo ponad dwa i będzie dobrze.
Otwórz mi sakwę z ziołami, chcę zobaczyć coś w środku. Co? Nie! Po co? Co ty robisz? O, jest. No to tak! Stać nas na wykonanie eliksiru. Czyli jedynym aspektem... Kurna, ja się nie potrafię tym obsługiwać. Nie podoba mi się ten chód cały tutaj. Jedyną rzeczą to spicie tego kolesia. A, bo my musimy jeszcze eliksir snu przyrządzić jakiś. Czy coś w tym stylu, żeby on usnął, jak wypije to coś. Dobra, to zaraz się przyjrzymy. Tworzenie eliksirów. Eliksir sennych oczu, to na pewno będzie to. Jak sama nazwa wskazuje, mikstura ma działanie usypiające. Działa na każdego, kto wypije choćby parę kropli. Eliksir cechuje się jednak nieprzyjemnym smakiem, dlatego nie można go podawać oddzielnie, a jedynie po zmieszaniu z innym płynem. No oczywiście. O, żaden problem. Gwynlok, wodosen, czarci fart. No to się tepniemy. Kurna, ja cały czas nie mogę jednocześnie mówić do mikrofonu i patrzeć na klawiaturę. Tak jestem usadzony niestety. Dobra, mój dom. Gwynlok, wodosen i czarci fart. No dobra, tutaj do piwnicy. Okej, to się wszystko robi logiczne. Mamy niezły czas, więc myślę, że uda nam się dziś porozmawiać z tym dziwnym kolesiem. Ja chcę robić eliksir. Gwynlok. Wodosen. O, bardzo fajny system. Maksymalnie 3. Prawym usuwam. Gwynlok, wodosen i czarci fart. I utwórz eliksir. Przedmiot został dodany do ekwipunku. Czy to jest ten eliksir, co ja chcę? Eliksir sennych oczu. Mhm. Ciekawe, czy jakbym zrobił kombinację, która nic nie ma, bo na pewno są takie kombinacje, to czy coś by się stało. Czy pewnie by mi się wyświetliła tylko informacja, że takiego eliksiru nie ma i nie możesz go stworzyć. Swoją drogą, ciekawe, czy znam już wszystkie eliksiry, jakie będę miał dostępne w grze tam w spisie, czy jeszcze jakieś będą dochodzić. Mhm, teraz tutaj, tutaj. Co ja robię? Mam quick travel. Ale i tak muszę się patrzeć na klawiaturę, żeby z niego korzystać. To nie są jakieś wielkie odległości, mógłbym w sumie biegać. A na pewno byłoby to ciekawsze w jakiś sposób. Okej, Emma.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
Aha, dobra, czyli teraz pewnie jak to wezmę, to będzie dobrze. Mogę już to wziąć. To wino burmistrza. Wiem, że to wino burmistrza, ale ja chcę je wziąć, Emma.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
Miej litość, ja chcę tylko trochę wina. A jak zrobię coś takiego?
Ale ja ci pomogłem z Simonem.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
Ja ci pomogłem z Simonem.
Kim jesteś?
Nie wiem, może muszę z nią przegadać cały czas tą rozmowę.
Nazywam się Emma.
Znasz tutejszych mieszkańców?
Prawdę mówiąc, nie mam zbyt...
Bla, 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 bla. Oczywiście, że nie, nie martw się, bla, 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 bla.
Oczywiście, że nie. Nie martw się.
Co myślisz o morderstwie?
Co myślisz o tym morderstwie?
Bla, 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 bla.
Wybacz, ale nie mogę o tym rozmawiać.
Ale morderca już najprawdopodobniej nie żyje.
Tak.
Najprawdopodobniej?
Morderca z całą pewnością jeszcze żyje. Głupia dziewczyno, chcę tylko trochę wina. Nie wiem, może znowu powinienem się spotkać z Simonem, ale go już nigdzie nie ma. Tu jest bagno. Nie, Simona już nie ma. Może powinienem też przyrządzić eliksir ten tych takich dusz, czy coś w tym stylu, czy jak to się tam nazywa. Chyba coś zaznaczyłem na mapie przypadkowo. Swoją drogą fajna to opcja zaznaczenia. Pik. Map. Gdzie jest przycisk mapy? Jest przycisk mapy. O, jakiś śmieszny obraz, nie widziałem go wcześniej, to chyba zakonnica jakaś. Tutaj. Bo Maryja to na pewno nie była. Tutaj teraz tak, jak szedł cały ten. A, z tego mogę też wejść do mapy, to dobrze. Tworzenie eliksirów, eliksir dusz, jak to szło? Dwa gwynlok, dwa wodoseny, jeden czarci fart i jedna łza kamienia. Dwa gwynlok, dwa wodoseny, jeden czarci fart i jedna łza kamienia. Dwa gwynlok, dwa wodoseny, jeden czarci fart i dwie łzy kamienia i powinno się udać. I to jest eliksir dusz. Tak? Eliksir dusz. Doskonale. Uśmierca ciało łowcy, aby mógł wejść do świątyni ofiarowania. O tym wszystkim będziemy niedługo gadać, ponieważ zacznie się jazda, jak tylko znajdę to ciało. Ale żeby znaleźć ciało, muszę dostać wino od Emmy. Emma, daj mi to wino po prostu. Może teraz będę mógł wziąć, jak już mam eliksir dusz. Jestem praktycznie gotowy, żeby to wszystko zrobić, ale potrzebna mi jest tylko karafka wina. To nawet nie cała karafka. A może ja potrzebuję, nie wiem, jakiejś szklanki na to wino, czy coś w tym stylu. Tak, zdecydowanie potrzebuję szklanki. No nic, udamy się w takim razie do gospody. Wczytywanie. Dużo jest tych loadingów w tej grze strasznie. Zabija demonikę. Chociaż... Demonikę?
Czym mogę służyć?
Czemu powiedziałem, że zabija demonikę? Miałem na myśli, że zabija dynamikę. No nieźle. O czymś innym.
Chciałbym z tobą porozmawiać o czymś innym.
Pytaj zatem. Może będę...
Szukam czegoś do picia dla strażnika.
A co powiesz na pieczonego kurczaka?
Aha, czyli to musiałem zrobić.
<laughs> Może to by im smakowało. <laughs> Nie ja ich tutaj zapraszałem i nie ja ich będę żywił i poił.
No i dobra, no. Czy tylko tą kwestię dialogową musiałem usłyszeć, żeby móc udać się do Emmy, żeby dała mi wino? Boże, jakie to jest czasem bezsensowne. Dobra, ale mam nadzieję, że tym razem już będę mógł wziąć to wino, z którym tak się namęczyłem, żeby rozgryźć jakie wziąć. No, proszę cię. Tak, wiem, to wino burmistrza. Mam jakąś kwestię dialogową u ciebie?
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
No what the fuck? Co ja mam z tym zrobić? Co ja mam zrobić? Emmo, ja potrzebuję czegoś do picia dla strażnika, a wino mi jest potrzebne. A ty wiesz, że wino mi jest potrzebne. A Simon cię kocha i to jest tylko i wyłącznie moja zasługa, więc powinnaś mi dać to wino po prostu.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
Nie mam pojęcia. Przejdziemy się jeszcze raz do gospody, może ma coś do powiedzenia nam ten gruby karczmarz. Ciekawe, jak on mógł stać się gruby w tych okolicach. Daj mi chociaż jakąś szklankę.
Czym mogę służyć?
Chciałbym z tobą...
Pytaj zatem. Może będę mógł ci...
Szukam czegoś do picia dla strażnika.
A co powiesz na pieczonego?
No wiem, no nie będziesz ich żywił, ale ja potrzebuję tylko karafki wina. O, burmistrz Philip St. John. Mogę trochę wina twojego wziąć, co?
A, panie Nikolasie, jak idzie śledztwo? Gdybym mógł w czymś...
Chciałbym porozmawiać o czymś innym.
A co chciałbyś wiedzieć?
O, no to jeszcze tutaj z burmistrzem musiałem porozmawiać. Brawo dla projektantów, genialne.
Strażnik nie dostał nic do picia.
I co z tego? Czemu tylko ciebie to martwi? Jeśli masz takie miękkie serce, idź do właściciela gospody, on ci coś da. Powiedz mu, że to ja cię przysłałem.
To teraz mam pewnie pogadać z właścicielem gospody. Ja znam rozwiązanie tej zagadki.
Czym mogę służyć?
Chciałbym...
Pytaj zatem.
Szukam czegoś do picia dla strażnika.
A co powiesz na pieczonego kurcz...
Ale to burmistrz mnie tu przysłał.
Burmistrz? <laughs> Cóż, miło z jego strony, ale nie on jest właścicielem tej gospody. Skoro tak bardzo chce im się pić, to weź ten bukłak na wino i wlej do
A, dobrze. Ojeju, głupie to było. To było głupie i w sumie bezsensowne. Przepraszam was za projektantów tej gry. Nie powinni byli. No nawet po wyjściu z gospody mam loading. Ale dobrze, bo już wreszcie nam się uda. Tak. Tak, może nawet trafię do domu burmistrza sam, co? Spróbujemy, zobaczymy. Jak się będę długo błąkał, to najwyżej zadzwonimy po przewodnika, tourist guide'a. No i gdzie jest ten dom burmistrza? Mapa. Wyżej. On jest wyżej. Aha, dobra. Tu mi zaznacz. I wyjdź z mapy.
Ale już bym chyba sam trafił. Bo ja jeszcze się nie przyzwyczaiłem do tego, jaka jest skala tej mapy. I nie przyzwyczaiłem się do tego, że tutaj jest kompas. Nord, tu jest. No, jest dom burmistrza. Burmistrz mieszka naprzeciwko gospody, muszę to zapamiętać. No dobra. Słuchaj, jest sprawa. Pik. Pik. A może tak. Tak.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
O, dobrze.
Chciałbym z tobą...
Możesz pytać, ser. Chętnie odpowiem.
Mogłabyś nalać trochę wina do mojego bukłaka?
Nie mogę. Mój pan na pewno by się dowiedział, a wtedy urządziłby mi piekło.
Zaraz piekło.
Na pewno nie możesz? Nawet za dobre wieści o Simonie?
No cóż, masz rację. Tak wiele ci teraz zawdzięczam.
<laughs>
Proszę, masz. Może burmistrz się nie dowie, a nawet jeśli, to nie dbam o to.
No i bardzo fajnie, ja się z tego cieszę. Ja się z tego cieszę, zakończ rozmowę, EKW, mapa, szubienica. Widzicie, jak nam ładnie idzie, ledwie 13 minut i już będziemy mogli porozmawiać ze zmarłym. Ha, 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 ha. Stary, mam dla ciebie napój bogów. Nie, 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 nie bierz tego. No. Już się bałem. No co jest? Nie mogę tego połączyć? Połącz się. No, jest kilka kropli. To mi jeszcze zostanie trochę. Poproszę to. Pij, pij, stary, na zdrowie. Zasmakuje ci.
Tak?
Przyniosłem ci coś.
Niech cię Bóg za to błogosławi.
No nie.
Już myślałem, że wyschnę tu na wiór. No to na zdrowie.
No to chlej, stary.
A, pycha! Dziękuję.
I co się stanie? On już śpi? No nieważne, w każdym razie śpi. Roger Duncombe grabarz. Nie mogę poluźnić sznura, Boże. Pyk i pyk. Odetnijmy sznur. Ja!
Odcięcie ciała nie stanowiło problemu. Strażnik spał. Kto wie, może śnił właśnie, że wreszcie odwołują go ze służby w tym miejscu. Poza nim nie było w okolicy żywej duszy. Przeniesienie zwłok do mojej piwnicy w sposób niezauważony było pewnym kłopotem. Ciągnąłem je wzdłuż muru, a potem czołgałem się w mroku wzdłuż bagna. Gdyby straże mnie pojmały, na pewno musiałbym się mocno tłumaczyć. Jednak szczęście mi sprzyjało. W końcu niezauważony dotarłem do domu. Powiesiłem ciało Duncomba na jednej z belek. Teraz musiałem tylko odszukać odpowiednie zioła, przygotować eliksir dusz i pożegnać się na chwilę ze światem żyjących.
Już to mamy za sobą. Jak spokojnie o tym mówi, nie?
I znowu loading! Hurra! Okej. To pijemy eliksir. Pyk. No to chlub ten głupi dziób.
Wypiłem eliksir jednym haustem. Clarice nauczyła mnie wypijać miksturę jak najszybciej. Dobrze wiedziała dlaczego. Mój język zarejestrował ostry, kwaśny posmak, a przez ciało przebiegła pierwsza fala spazmów. Nie zdołałem odłożyć fiolki, której zgniecione szkło przebiło rękawicę i wbiło się głęboko w ręce.
Straszne.
Ale nie było teraz czasu na zajmowanie się ranami. Musiałem działać szybko. Inaczej czekała mnie śmierć. Świat zawirował mi przed oczami. Upadłem na kolana i doczołgałem się do przygotowanych zawczasu pasów.
<laughs> I trzeba było zacząć od początku. Skąd my to znamy?
Dobrze, teraz zapiąć. Mocniej. Jeszcze. Jeszcze mocniej. Obraz zamazywał się, a przez ciało przebiegały coraz silniejsze i coraz bardziej intensywne skurcze. Później wszystko ustało. Właśnie wtedy, gdy moje ciało umierało, a jeden z demonów już czekał przy moim boku, żeby wyrwać mi duszę i zanieść w otchłań zapomnienia, zacząłem wykrzykiwać słowa w języku stworzenia. W demonice.
Tak, która jest nazwą tej gry. Nawet tego nie usłyszymy. No i mamy teleporta. O, tym razem loading jest biały. I jesteśmy w świątyni ofiarowania. Zasadniczo rzecz biorąc nie pamiętam, o co tu chodziło dokładnie, ale mogę wejść w ekwipunek? Czy ja mogę wejść w ekwipunek znów? Chyba nie mogę. Nie mam pojęcia. Trzeba znaleźć rodzaj śmierci, tylko nie pamiętam, czy to idzie w prawo, czy w lewo, czy w tę stronę. Zatrucie, spalenie. Co to jest? Powieszenie. A, bo tu się pali pochodnia przy właściwych drzwiach. Powieszenie. No to wybieram powieszenie. Mogę tutaj iść? Co, nie mogę przejść? Aha. Przychodzę, aby podzielić ból osoby, która zginęła uduszona. Dobrze, nic nie widzę. Kolejne pomieszczenie. Ołtarz znaku, ołtarz demona, ołtarz ścieżki. Szukam kogoś w nie...
Szukam kogoś w niekończącym się tłumie tych, którzy nie mają imion.
O.
Słowem, na które odpowie, jest bogactwo.
Nope.
Miłość.
Miłość, tak. Odpowiem na miłość. No, co mam zrobić?
Słowem, na które odpowie jest miłość. No tak, no bo on tam z tą całą swoją tą żoną. Znaczy żoną. Narzeczoną.
Szukam kogoś, kto już przemierza królestwo śmierci. Ten ktoś urodził się w moim świecie pod znakiem Norweda, arytmetyka gwiazd.
Skąd mam wiedzieć? No, raczej no.
Lertiana, pasterza snów.
No.
Talanosa, tkacza czasu. Refena, kowala przeznaczenia. Norweda, arytmetyka Lertiana, pasterza snów.
Powiedzmy, że pasterza snów. Najwyżej zginiemy. A co się będziemy martwić? Ale no, niby skąd mieliśmy wiedzieć?
Ja, Nicholas Fairpoint, Haresh Aldorem, rozkazuję ci.
Ciekawe, czy to ma jakieś w ogóle znaczenie.
Niech twoje skrzydła jeszcze raz rozpostrą się nad światem śmierci. Nazywasz się Dan En Jan, pośrednik dusz.
A mam jakieś inne opcje?
Magret Endriat, dawca życia. Dan En Jan, pośrednik dusz.
Ja chcę Daneniana. Nie będziemy nikogo ożywiać. Czy to już wszystko? Co się teraz stanie? Mogę sobie stąd wyjść? I co teraz? Tu się coś pali. I tu się coś pali. Co ja mam zrobić? Stąd przyszedłem. A tu jest coś otwarte. No i tutaj teraz będziemy rozmawiać ze zmarłym. Wreszcie! Mo ha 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 ha. Jestem Nicholas Fairpoint, Halesz Aldorem. Dorem? Myślałem, że to się ma Doren. O kurna mać. Jaram się, jaram. Śmierć. I białe ładowanie. Ciekawe, czemu nagle się zrobił biały te ludniki.
Gdy Dan Jan niechętnie wrócił z moją duszą do pozostawionego ciała, żałowałem, że w ogóle to zrobiłem.
Zaraz, zaraz, ale nie rozmawiam w ogóle z tym kombem.
Moja skóra nie była wprawdzie spalona, ale czułem okrutny ból. Sam nie wiem, najwyraźniej zemdlałem. Obudziłem się leżąc na ziemi, a moje ciało płonęło. Podczas rytuałów łowca myli się bardzo rzadko, a pomyłkę zwykle przypłaca życiem.
Aha, czyli pomyliłem się.
Ciało, w które wchodzi jego dusza, jest zbyt uszkodzone, więc demon po prostu cierpliwie czeka, aż łowca umrze po raz drugi, tym razem już na zawsze. Ja potrafiłem przeżyć, mimo ran ze świątyni, ale nie rozumiałem, dlaczego tak się działo. Ale teraz, wijąc się z potwornego bólu na ziemi jak ranne zwierzę, wcale nie uważałem tego za zaletę.
Aha.
Musiało minąć dużo czasu, żeby ból ustąpił i abym wreszcie zdołał się podnieść.
Kurna, mogłem zapisać przed tą rozmową ze zmarłym. Czy to oznacza, że ja muszę wykonać jeszcze raz eliksir? Przecież to jest głupie totalnie. Ja pierniczę. Przecież my już nie mamy ziół.
Słuchajcie, przewaliłem totalnie po prostu zapominając o tym, że mogę się pomylić i nie zapisując przed śmiercią. No nic, zrobimy tak. Niestety w takim wypadku będę musiał zakończyć ten odcinek. W następnym odcinku już zacznę od tego samego miejsca, z tym, że z zapisem przed tym całym rytuałem dusz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale wydawało mi się, że dobrze to wszystko ustaliłem. Dobra, najwyżej przejdę to jeszcze raz poza ujęciem. Bo teraz już znam sposób, to się nie muszę o nic martwić, nie? Dobrze, przepraszam was za to, że musimy tak kończyć, ale no nic nie poradzę, nie będziemy od nowa szukać po lesie ziół, bo to nie ma sensu w tej chwili. Zresztą już straciliśmy połowę życia, a ja nie mam pojęcia, jak tu się respi. Chyba że jest coś w eliksirach. Dobrze, dziękuję wam za uwagę. To było Let's Play Daemonicka. Pozdrawiam was. Pokój nad Izraelem.